Siemano kochani, elo elo, słuchajcie, dzisiaj coś nowego. Wróć! Zapominam, że ostatnio witam się trochę inaczej. Siemano, słuchajcie, tu Iza z kanału. Tak, i to jest moje nowe rozpoczęcie wszystkich filmów. Słuchajcie, dzisiaj postanowiłam, że zagramy w trochę coś innego, dlatego że przyzwyczailiście się, że gramy tylko w Toca Boca. A dzisiaj zmienimy troszkę nasz kontencik i lecimy z inną grą. Z jaką grą? The Sims 4, tak, ostatnio dobiegła mnie wspaniała wiadomość, że wychodzi Sims 5 i bardzo się z tego cieszę, już czekam na ten dzień, ale póki jest jeszcze czwóreczka, gramy w czwóreczkę. Napiszcie mi od razu, jak się Wam podobają Simsy, czy lubicie w nie grać? Zostawiajcie subskrypcję, kciuki w górę, dużo kciuków w górę, dzwoneczki i lecimy. A no i jeszcze komentarze. Lecimy. Początkowym odcinkiem będzie to, żeby stworzyć jakąś własną rodzinę. Bardzo chciałabym, żeby kobieta, która będzie tutaj w tej rodzinie, była podobna do mnie, ale czy mi się to uda? Nie wiem, zobaczymy. Lecimy.
Jambala Zeke.
Na początek ziomek. Okej. Dobra, może być i ziomeczek. Czy to jest ziomek, czy to jest kobietka? Ziomeczek, dobra. Uff, już się przestraszyłam. Sprawdźmy sobie jakiegoś losowego, ale
Jose. What the Tuesday?
lecimy z nim. Dobra. Po kolei, na początek robimy ciuszki. Nie ciuszki, co ja tam gadam? Robimy sobie buźkę ładną. Uuu, pan z długimi włosami w sumie. Ej, spoko są. Zobaczcie, jak wam się to podoba. Może siwe? Dobra. O, to jest ziomek dla mnie, nie żartuję. Kto wie, kto mnie zna, ten wie, że ziomek dla mnie to byłby ten z warkoczykami, bo oczywiście musi mieć długie włosy. Ale dobra. Co to jest? Aha. Dobra, bo ja już tutaj, wiecie, szaleję. Lecimy z włosami. Musimy tutaj pozmieniać sporo. Nie, w ogóle mi się ten ziomek, powiem wam, że nie podoba. Dlatego go zmieniamy. Zielone włosy. Różowe. Uuu. To jest to. Lecimy dalej. Robimy mu czarne włosy. Może takie? O nie, kurczę. O co chodzi z tymi włosami? One mi się nie podobają. Ja chcę długie włosy, ale długich jest tylko tyle. Ziomek w warkoczu. Tak, bierzemy go. A ten? O, a ten ma w koczku, w sumie też spoko. O, chyba to mi się nawet bardziej podoba niż ten ziomeczek w warkoczu. Dobra, bierzemy go. Okej.
Taki w koczku by mi się bardziej podobał, ale wysokim. Ale dobra, bierzemy to. Teraz co? Zarost, tak? Robimy brody oczywiście. O, tak, tak, już jest coraz lepszy. Wąsy? A to? Taki D'Artagnan trochę. Nie, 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 ja chcę długą brodę, żeby miał. <laughs> O, i tu już mi się on zaczyna podobać, powiem wam. Czy czapę ja chcę? O kurde, blaszka, czy wy to widzicie? Są jakieś hardkorowe czapki. Nie, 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 nie. Chciałam baseballówę zwykłą, ale nie podobają mi się chyba te wzory, które tutaj są. Nie, nawet mu nie zakładam. Makijaż? Dobra, makijaż sobie podarujemy teraz, ale poczekajcie, chciałam skórę. No tak, żeby była ciutkę jednak jaśniejsza. Bierzemy. A to co? Czerwona. U kurde, jakiś szyrek mi wyszedł z tego. Trochę cieplejszy chcę odcień skóry. Nie taki mega ciemny. O, taki wiecie, po wakacjach lekko opalony. To jest to. Zęby. On ma ładne zęby. Złote zęby. Ej, złote zęby są spoko. Nie, dobra. Zaraz mnie tutaj zjecie za te złote zęby. Czy ja chcę, żeby on miał piegi? Może jakiegoś pieprzyka. A dobra, pieprzyka i tak nie będzie widać. Dodałam mu pieprzyka, którego nie widać. O, i tu mamy twarze. I chyba sobie coś tutaj zmienimy trochę w tej buźce. Znajdźmy sobie jakąś ładną buzię. O, chyba ta mi się podoba. To w sumie chyba taki jak stworzyłam. Dobra, lecimy dalej. Teraz tak, <laughs> co do figury. Ja nie lubię chudzielców, więc chudy... A nie, no ale taki to też za bardzo. Kurde, ma ten piwny brzuszek.
Oh, Kimba Glarvik.
Ja chciałam tutaj, wiecie, takiego zrobić. Kurde, im się tutaj nogi od razu powiększają. Nie podoba mi się strasznie to.
Oh, Naba.
A to? Nie no, już taki to nie. Trochę muszę sobie go powiększyć, bo ja lubię, wiecie, żeby ziomeczki były trochę większe.
Brepnu. Ho ho ho.
Ja wiem, wy mnie zaraz tu zjecie na ostro. Zaraz hejterzy się posypią i powiedzą, o Boże, wspierasz nadwagę. Nie, nie jest, że wspieram nadwagę, wspieram body positive. Więc uszanujcie mój wybór. Uszanujcie to, jak wygląda ten pan. I słuchajcie, najważniejsze, karnację mamy, ciała. Uuu, lala, może... Ej, patrzcie na to. No przecież on wygląda komicznie. I to mega... A może weźmiemy sobie takiego... Kupimy, kurde, powiedziałam kupimy. Może weźmiemy sobie takiego ziomeczka. Tego. I go po prostu odchudzimy później. I tak zrobimy. Dziarki. No jak, żeby inaczej. Tutaj taki Japan style, bierzemy to. Ale druga ręka by mi się też przydała w tym klimacie. A tu znowu mamy old school, to nie.
O, to jest to. Co my tu jeszcze możemy mieć? Co on jeszcze by mógł tutaj mieć? Na klacie mu robimy? No motyla na pewno nie. To co to jest to? O Jezu, nie. W sumie to taki japoński ptaszek, ale nie. Skrzydła, o matko. Nie, te tylne tatuaże dla nich są tutaj takim oldschoolem, jak marynarz jakiś. Może to będzie marynarz po prostu. Dobra, jakoś tak w tych majtkach to on do mnie nie przemawia, jak tak stoi, ale dobra. O nie, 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 nie może tak być. Ja nie chcę tak. O, chciałam o to i co? I to ma zostać? Tylko taki wybór tu mamy? Tylko taki. Owłosienie rąk? Nie, to jakoś nie. Owłosienie torsu, nóg. Małpę z niego taką zrobimy ostrą. Dodatki. Bransolety. Ziomo może mieć bransolety. Oczywiście, nie mam z tym problemu żadnego. Możemy mu dać taką. Skarpety. Ha! Nie no, ja lubię takie skarpety, tylko że musiałyby mieć do nich fajne buty, a w Simsach niestety jest lipa totalna z butami. Dla mnie masakra jest w Simsach z butami, więc dobra, dajmy mu już jakieś normalne na razie fafetki. Dobra, zróbmy mu strój oficjalny. Ale czekajcie, bo jak ja tak będę się tutaj rozbrajać z tymi strojami, to mi nie starczy czasu i zrobię tylko ziomeczka w końcu. Nie, mój ziomek to będzie sportowiec. Zróbmy mu na razie tylko strój sportowy. Sportowiec z takim brzuchem. Uuu, czy wy widzicie tą firmę? Kurde, blaszka. Nie, biała to nie może być. Dobra, niech będzie to. Czemu on ma okulary? Ja nie chciałam, żeby mój ziomek miał okulary. Ja nie chcę okularów. Gdzie są te oksy? Dlaczego on ma okulary, jak ja mu nie dawałam okularów? Tak to mi się on ogólnie podoba, ale nie te okulary. Dobra, spodnie. Jestem ciekawa waszych komentarzy. Napiszcie mi od razu, czy wam się mój ziomuś podoba. Ej, zobaczcie, chyba... Co, zły jest ten strój, czy nie? Nie. Bo ja nie wiem sama. Kurde. Mam problem. O kurde. Zobaczcie na to. Te nogi u tych facetów to są nieziemskie. Spódnicę mu załóżmy. Będzie w spódniczce. Dobra, i tak by wyglądał mój ziomuś. Pokażmy jeszcze te buty, bo tutaj te buty to jest jakiś... No nie, te buty to są po prostu, no zobaczcie na to, to jest jakaś żenua. One są takie rozklapciałe, ohydne. Jakie tu jeszcze można wybory? Zrobimy mu takie ala superstary. A w sumie te z tym czerwonym.
Ej, co on tu ma w środku? To jest taka bluzka z jakimiś takimi czarnymi czymś. Czy on miał taki tatuaż? Ale mi się wydaje, że jego tatuaż kończył się o tutaj. O ja. Tu są dams. Dobra, ja nie wiem, co tu się teraz zadziało, ale okej. Udajmy, że tego nie widzimy. Te spodnie mi się totalnie nie podobają. O, to już by było okej, gdyby był trochę przypakowany, ale przypakowany będzie. Moglibyśmy zrobić tak. Ale to już by było dosyć mocno zabawne. Nie, musimy go trochę zmniejszyć jednak. O, obczajcie to. I tu już chyba wygląda spoko. Bo nie chcę też, żeby był taki przesadnie sportowy. Ale tu już chyba wygląda brzuch, jest okej. Jest okej. Trochę piwnego brzucha musi być. Dobra, zostawiamy ziomeczka, podoba mi się on. Dajemy mu teraz, czy on będzie kreatywny, czy on będzie rodzinny, sportowy, będzie kochał zwierzęta. Zróbmy, żeby był kreatywny. Jednak trochę szaleństwa mu się przyda tutaj. Auto... Nie, on będzie lubił jeść, tak jak ja. Dobra, jedzenie. Wirtuoz kuchni. Tak, i to jest facet idealny. Wirtuoz kuchni. Gatunek muzyki zróbmy. Klasyczna, elektroniczna, retro, straszna muzyka. Zróbmy straszną muzykę. Nie wiem, co tutaj się znajduje pod tą straszną muzyką, ale dobra. Tu może chodzi o heavy metal. I heavy metal to jest to, co gra w moich żyłach, więc po prostu co płynie w moich żyłach. Sorry. Wesoły, musi być wesołe. I co jeszcze on może być? Głupek, geniusz, mol książkowy, miłośnik psów, uwielbia naturę, wegetarianin, żarłok. Żarłok! I jeszcze lecimy z miłośnik kotów nigdy w życiu. To będzie team psy. I to jest ziomeczek mój. A teraz stworzymy mnie. Dodaj nowego sima.
Oh, Single Patet.
Ale nie ziomeczka, tylko kobietę. O nie, ona jest okropna.
Ruby, Kasara, Ibahawa, Yipitame, <laughs> Yasinej Devorf.
O, ona jest chyba ładna. Tylko trochę chuda, ale trochę sobie ją zmienimy, bo nie podoba mi się. Ma za chudą twarz nawet. Usta musi mieć duże. Czy takie? Może mieć takie. Teraz tak, jak ja bym miała być nią. Dobra, miałam stworzyć siebie, ale chyba tutaj widzę, że siebie nie stworzyłam. Zróbmy tak, ona musi być trochę ciemniejsza, dobra. Zęby musi mieć piękne, ma piękne i detale skóry. Mogłaby mieć jakieś szpiegi? Mogłaby, ale nie aż tyle. Tyle? Mogłoby być, dobra. Ona się opala na solarce, więc po prostu piegi musi mieć. Tak jak ja mam piegi też, jak się opalam, więc ona też. O Boże, jakie piękne są makijaże z Maka, zobaczcie na to. No cudowne, ale nie wiem, czy to w sumie jej pasuje. Nie, no dobra, ona nie będzie taką... Oni w ogóle, ona nie może mieć oksów. Słuchajcie, ja mam jakiś problem z okularami. To nie to, że ja, wiecie, jestem jakąś hejterką czy coś, ale ja nie chcę, żeby ona miała okulary. O Boże, czemu ona ma takie opadnięte oczy? Widzicie, jednak te okulary tutaj mnie zmyliły, bo jednak bez okularów ona wygląda lepiej. Gdzie były te makijaże? Gdzie jest makijaż? O tu.
Musimy jej podnieść trochę. Boże, ona ma opadnięte powieki. Ja nie chcę, żeby ona miała takie opadnięte powieki. Ona musi mieć normalnie otwarte oko. Jezu. Nie, z tymi kreskami to nie. Za chamsko tak. O, nie ma opadniętych powiek, ma otwarte normalnie oczy. I o to chodzi. Teraz słuchajcie, w makijażu ja potrzebuję, żeby ona miała ładnie pomalowane usta. I tu jest taka pomadka, którą ja po prostu kocham totalnie. MAC. I to jest chyba nawet kolor, który ja mam. Nie teraz, ale ogólnie mam. Piękna. Ładna jest, ale ma buzię szczupłą strasznie. Dajmy jej troszkę większą buźkę. A co to jest to kształt głowy? Twarz. A jak zrobić, żeby ona miała buzię trochę Ojej, ja wiecie, że tak ostatnio sobie rozciągałam swoją jedną dziewczynę i po prostu... Nie, ona nie ma w sumie takiej chudej. Ma ten podbródek. Tak jak i ja. O nie, no ładnie wygląda. Nie, dobra. Chyba ta łabuzia mi się podoba. Boję się, że jak tutaj kliknę coś, to nie będę mogła już do niej wrócić. Tu jest jakieś Azjatki mam same. Nie, ona jest ładna. Zostawmy sobie ją. Mi się ona podoba. Dobra, lecimy dalej. Ubranie. Ubranie mi się nie podoba i w ogóle jest za chuda. Też nie może być za chuda. Chuda jest ok, ale nie aż tak.
Valdu.
I dobra, może być sportowa dziewczyna. Patrzcie, no jak...
Ah.
Nie, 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 za chuda. Zróbmy ją taką, wiecie. Jeżeli jestem body positive, to ma być body positive. Dobra, słuchajcie, ubieramy ją. Czy ta bluzka? W sumie te ciuchy dla Simsów, one nie są jakieś totalnie fajne.
Uh-huh.
Kurde, wiecie, że nawet mam taką kurtkę? O, ja cię z takimi ćwiekami ponabijanymi. Ponabijanymi. Uuu, taka troszkę bomberka. Nie. Tam ta koszulka mi się mega podobała. I co my też tutaj jeszcze mamy? Teraz dół. O Jezu, ta spódnica jest taka straszna, zmieńmy ją. O, i to by było normalne ubranie. O, i to jest figura idealna. O Boże, te skarpety. To jest figura idealna. Ja ogólnie, wiecie, zaczynam ćwiczyć na siłce, więc mam nadzieję, że niedługo tak będę wyglądała. Właśnie tak. A teraz sobie ją trochę. Muszę, wiecie, popatrzeć, jak to wygląda. Bo tu by była taka, wiecie.
Ina.
Nie no, zobaczcie, jaka chuda strasznie. To nie może być taka chuda.
Oh, Charky.
Ona jest umięśniona dziewczyna. Stylowa mi się podoba, ale na pewno nie te skarpety. Tu jest w ogóle, no powiem Wam, w Simsach jest taka lipa z butami, to są emu, ale one są tak brzydkie, że masakra, jak kocham emu, ale te mi się mega nie podobają. O Jezu, nie chcę tych skarpet, weźcie, zdejmijcie mi te skarpety, one są obrzydliwe.
Weźcie, usuńcie te skary. O! Ale te buty, dlaczego oni... Boże, dlaczego takie... Co to jest za but? Taki wkładany, o matko. Tu nie ma totalnie... Ja naprawdę, no chyba już te króliki jej wezmę. Serio, bo tu nie ma w ogóle ładnych butów. Boże, o nie. Ani jedne buty tu nie są ładne. Oj, zobaczcie na to. A te? O nie, dlaczego? No, tutaj są tak ohydne buty, że ja chyba bym chciała, żeby ona chodziła, no nawet te. O Jezu, nie, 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 nienawidzę takich butów. Kapcie. Tak, ona będzie w króliczkach. Ej, no serio, te buty są najlepsze. A mogłaby być bez butów? Czemu oni mogą chodzić bez butów? O, a Japońca? Nienawidzę Japonek, ale dobra. Nie wiem, czy nie zostawię jej w Japonkach. Dobra, chyba serio ją zostawię w Japonkach, chociaż te króliki mi się podobają, ale... No nie, bo tu nie ma butów na niej. Ale mi się ona podoba, jak ładnie wygląda. I wiecie co, nawet chyba z tymi włosami już nie będę nic kombinowała, bo chyba te włosy mi się podobają mega u niej. Ona jest taka ładna. Patrzcie, w każdych włosach ona jest ładna. Jest taka piękna. Zobaczcie na to. Nie, no to jest mistrzyni. Oni tak pięknie będą razem wyglądać. Nie, te włosy za dużo. Nie, dawać mi te warkoczyki. Ale nie te. Gdzie są te warkocze? Co były? O, albo ta fryzura. O, to jest moje, to są moje ukochane włosy. Ale zobaczcie, w tych włosach ona już mi tutaj nie pasi coś. Nie wygląda tak ładnie. Długie. O, to też jest fryzura, którą kocham. O matka, jak ona się zmieniła. Zobaczcie, jak ona z bliska to jakoś tak mi się przestała ona podobać. Te usta ma jakieś takie... Kurde, ona ma zakości... Ja nie wiem, czy ona mi się podoba teraz, powiem wam szczerze. No i co? Ja sama nie wiem. No nie jestem do niej przekonana. Niby ma ładną tą twarz, ale chyba zaczynam myśleć, że ona mi się nie podoba totalnie. Na serio. Oczy. Jak tu zrobić, żeby ta cała twarz się zmieniła? Nos. Jakby ta cała twarz musi się zmienić, bo coś mi tu nie gra z niej. Chyba serio. O! Kurde. Sama nie wiem. Te brwi nie wiem, czy mi tutaj grają nawet. Nie, dobra, ta jest chyba ładniejsza. Nie. O, a ta! O nie, nie, nie! <gasps> Czy wy to widzicie? Nie. Ja wiem, że... No, jakbyśmy zobaczyli takiego człowieka, to byśmy powiedzieli, że po prostu wygląda tak, bo tak się urodził, ale to jest sim i sima możemy zmienić, dlatego zmieniamy. Nie chcę tych twarzy. Dawać mi tu. Chcę inne twarze. No zobaczcie. Zobaczcie to, zobaczcie to. Trzeba by było tutaj ostro powchodzić w te szczegóły, pozmniejszać jej brody, nos, wszystko, żeby to wyglądało. Więc to nie. Dobra, stajemy, że nasza ona. No bo zobaczcie, ona jest taka piękna. Pięknie z moim ziomeczkiem będą wyglądać. Nie, bo ten ziomek mi się też tak mega podoba. Fajny jest. Tylko to ubranie. Cały czas myślę o tym jego ciuchu. Jest taki brzydki. Nie, no ładnie oni. Ładna para to będzie. Dobra, i teraz stworzymy ją. I ją stworzymy trochę, taka jestem ja, taka jak jestem ja.
Ah.
I jeżeli widzę dewiację, trochę mnie to kusi, ale nie. Fortunę bym wzięła, co nie? Miłość.
Oh.
Czy u mnie miłość? I do jedzenia chyba. Dobra. Też ona będzie kucharą ostrą. A dobra, ale ja nie chcę, żeby ona była taka jak czarny kolor lubi. Nie, no kolor będę brała. Zajęcia. Co ona może lubić? Złośliwość może to dla mnie. Niektórzy hejterzy piszą, że jestem niemiła, więc może powinnam teraz kliknąć na tą złośliwość. Ale nie. Będzie co innego. Majsterkowanie. Oto właśnie będzie ona.
Boya.
Tak, będzie tutaj po prostu duszą, która będzie wszystko naprawiać w domu.
Naborb.
Żarłok, snobka, nie. Infantylna, nieambitna. Zrobimy leniwa materialistka. Miłośnicz, niechlujna. Zrobimy coś innego niż u niego. Schludna. Tak, to jestem ja.
Ah.
Lecimy dalej. Nie cierpi dzieci. Nie no, dziecko mam, więc nieangażująca się. Wredna. No przecież to nie ja. Towarzyska. Wszyscy mówią, że jestem towarzyska, więc klikamy to. Perfekcjonistka, mol książkowy. Może być mol książkowy, bo lubię czytać książki. Dobra, więc zobaczcie, to jest moja rodzina. Ale teraz czy ja chcę dziecko? Ja chyba tu nie będę chciała dziecka, ale będę chciała psa. Oczywiście, że psa, nie kota. I psa jedyną słuszną rasą dla mnie są bulldogi, ale zrobimy może jakiegoś fajnego innego. O, bullmastiff. O Boże, jaki piękny! Widzicie ten ryjek? Ej, zobaczcie, możemy zrobić z niego siłacza. Ej, patrzcie na to. A teraz zrobimy grubego bullmastiffa. Jestem zapasionym bullmastiffem. Ogony. One mają ogony?
Chyba mają. Umaszczenie. Umaszczenie. O matka, jaki pies! Wygląda jak z bajki. To nie jest prawdziwy pies. Ten też by był dziwny, co nie? Bo one chyba takie... O, biorę go. Podoba mi się. Teraz to sierść. Bulma... O kurde, patrzcie, jaką rasę stworzyłam. Nie, to musi być... One chyba mają krótką sierść. Teraz tak, groźny. Mój Bullmastiff będzie groźny. Pies w czapce. No nie, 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 nie. No nie róbmy sobie żartów tutaj. O kurde, nie wierzę w to. A, koszuleczka! Koszuleczki ja nie chcę. Tryb malowania. A mogę go pomalować, ale ja go nie będę malowała. Nie, to będzie prawdziwy, taki normalny piesio. Nie, nie szalejmy z nim za mocno. No, piękny, zobaczcie. A no dobra, ale on będzie trochę umieśniony. Ja lubię, to wiecie, no body positive, ale pies musi być umieśniony, bo musi nas bronić, więc po prostu to będzie tak. No i zobaczcie, i teraz musimy ich jakoś nazwać. Witam, jestem. A zobaczmy, co mi tu wyskoczy. Paliwoda, nazwisko, ok. Ale ja chcę imię, żeby mi pokazało się. Gustaw, Sebastian, Adam, Jan, Mirosław, Marcin, Bogusław, Mirosław, Jan, Kacper. Nie. Nie. Adrian, Antoni. Antoni bierzemy. Mazur? Mazur może być. Dobra. Małgosia, Elżbieta, Dominika, Izabela. Żubr, Mucha, Paliwoda. Przyzwaniec. Kawka. Kawka, bo kocham kawę. Niech będzie kawka. A to piesek to jak będzie? Piesek też proszę mi tu. O Jezu, ja muszę zobaczyć, jaki on tutaj jest. Agresywny? Nie, może nie zrobimy agresywnego. Inteligentny. Nasz piesek będzie inteligentny, będzie czytał książki. Hałaśliwy, kudłaty, nieposłuszny, oddany. Oddany będzie. Tak. Arla? Może to być? Betty? Kobi? Lumi? A czyli to dziewczynka? Chili, Jawa, Lilu, Gracja, Beza, Ruzia, Andra, Lulu! Lulu Burak. Nie no, zróbmy, żeby ona była jakąś tą. Ja jestem, jak tam się nazywam? Kawka. To będzie Lulu Kawka. Lulu Kawka! Dobra, nie no, zobaczcie, słodziak piesek. Piękny. Siad. Waruj. Waruj to jest? A tu leż, tak? O Boże, jakie on robi piękne rzeczy. Dobra, słuchajcie, tak wygląda moja rodzina, którą będziemy sobie tutaj grać. Oczywiście też będziemy robić różne rzeczy, dlatego napiszcie mi proszę w komentarzu. Tak, to będzie pierwszy nasz odcinek. To bo ja muszę mieć jakieś wprowadzenie do tych Simsów. Nie mogę po prostu wejść z grube rury z challenge'ami. Słuchajcie, napiszcie mi teraz, co chcielibyście zobaczyć w tych Simsach. Ja mam pomysł na 3 challenge w tej chwili.
Więc chcę je wprowadzić na kanał, ale jeżeli sypniecie mi coś lepszego, już jeden pomysł od jednej z Was miałam ostatnio na Instagramie, więc bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję Mili. Hejo Mila. <laughs> Bardzo dziękuję Mili, bo ona mi tutaj troszkę popchnęła w stronę Simsów, tak, więc bardzo dziękuję. Nawet wymyśliłam pomysł na jeden odcinek, który na pewno stworzę. Ale dobra, chciałam, żeby było wprowadzenie, więc po prostu stworzyłam swoją rodzinę. Odcinek już jest, widzę, bardzo długi, bo już trwa 24 minuty, tu gadam, więc uciekam i wchodzimy na to kanał z Simsami. Dobra, pamiętajcie, kochani, o subskrypcjach, o komentarzach, o kciukach w górę. Tyle kciuków, 1, 2, 3, żeby było ich milion. I komentarze. Dobra, dzwoneczki, jeszcze dzwoneczki. Dobra, słuchajcie, buziakuję Was mega mocno, trzymajcie się. Czekajcie, pamiętajcie o fanartach. Jeżeli narysujecie mi fanarty, wyślecie mi je, bądź jakieś inne, wyklejane, rysowane, co tam chcecie tylko, malowane, to ja je pokażę na naszym odcinku. Niedługo 70 tysięcy, więc z tej okazji pokazałabym Wasze rysunki. Dobra, słuchajcie, trzymajcie się, buziaki, pa!